No ale do wszystkim. Ech, jestem Contiego. A dzisiaj ze mną będzie Kobra, pse pseudonim Bojow.
Siemano.
I będziemy sobie dzisiaj grali w Pokemon e, Revolution Online.
Online.
O, to jest taka fajna <clears throat> gra Pokemon Online, multiplayer, znaczy się. Ech, całkiem nowa, świeżutka gierka. Jak widzicie, podobnie jesteśmy ubrani. Jesteśmy ob- y, pomiędzy, znaczy się pomiędzy nam, e, nas jest Katie Del Rey, czyli nasza mamusia.
Co? Nie, nigdy.
Stara jak zawsze. <laughs> A w ogóle ty gadać z nią też można?
Idziemy.
Hello there, darling.
Można, idziemy.
Welcome to my humble house.
Ona ci tam będzie pierdzieliła, żebyś poszedł do oka. Do dębu.
Aha, no to fajnie.
Czekam na zewnątrz.
Okej, a ja tutaj będę przewijał. Kurde, nacisnę znowu. No to mm, poczema, poczekamy trochę i tutaj będzie ścinka. Idziemy w przygody. Tylko jeszcze sobie włączę pios- e, muzyczkę, jeśli można.
Ok.
Czekaj. E, options.
Najciemniej pod latarnią, hehe.
E, o kurde, faktycznie na tym zoomie fajnie widać. To tak, to tu. E, za głośno, staram się mnie ledwie słychać. O, teraz lepiej. Ło, stara, ale dziwnie ty. Aż muszę się oddalić trochę od monitora.
Ale co, zooma wziąłeś?
No, zooma wziąłem.
To musisz iść za mną w tym momencie.
<laughs>
Ej, co jest?
Co, co jest? <laughs> Awelski Zbyszek.
Ale głośny.
Awelski Zbyszek was is that.
Ej.
O kurde.
O, pojawiły się. Cześć, Zbyszek.
<laughs> Czemu ja się tak nazywam?
Patrz, jaka fajna latarnia.
Better get back to mom.
No biegnij do mamusi, biegnij.
Okej.
O, krzaczory! Pa, biją się!
Ale co jest? Where were you? <laughs> Awelski Zbyszek. I was worried about you. Stay near me from now on. <clears throat> Fine, mom. Look, that is a Pokemon battle. Just little ones you always loved to watch and play. I don't know what they are doing there, but I know for a fact that since you want to become a Pokemon trainer. Za szybko czytam.
<laughs>
You will end up fighting as hard as as. Poprawka. S, nie as, bo wtedy wyjdzie dupa. E, those two. And who knows, maybe even better than them.
Nie! Wzięła mnie do domu, menda.
<laughs>
Matka, chcesz gonga?
Wait! Please wait! That means you can hurt yourself. I ta smutka, smutna minka. I just don't want you get, uh, to get hurt.
Czekam na ciebie, Zbyszek.
Okay. You will always be, uh, be my little baby.
Nie, z czego innego się śmieję. O, to jest konsola, nie?
A ja się...
Y, Playing Smash Brothers.
Mm.
Damn it. Swallowed but Kirby. Q Q. Rage quit.
Mhm.
Czekam na ciebie, Zbyszek, w domu mamy.
So technically I can take care of myself. No kurde, przestań gadać. Co, co Dragonite? It's so dangerous. Uh, we are going home right now. Nie, but ma... No buts. Now.
Cześć, Zbyszek.
Oj. Hello.
Mamy jedno łóżko. Idę na dół, cześć.
Pokebole.
Nie nasze. Ty, matka, gadaj.
Kurwa. E, co jest? Gdzie ty?
No z nią trzeba pogadać. Jak gadam, to mnie nie widać pewnie.
Tak. Out draw uh, be the house while you were asleep.
Ja cię widzę. O Jezu, muszę przyciszyć.
He told... Ja też będę musiał.
Ale nie, dźwięki w sensie S F X.
He to... Ja, ja muszę piosenkę. <clears throat> He told me to inform you that he wanted to speak with you.
Nie podchodź do tego Pokemona, on strasznie głośno krzyczy.
Stuff when you were available. Wiesz, że mnie teraz kusisz?
Mamo, wychodzę!
Oakil explain to rescue, bla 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 bla.
Ty, śnieg pada! Szkoda, że nie można ścieżki ulepić. Jakbyś wyszedł, by, by dostał gałę.
My
Mówiłem. Nawet ja to słyszałem u ciebie.
<laughs> Co jest?
Jakbym miał śnieżkę, już bym w ciebie rzucił.
E, gdzie ja jestem?
No cześć.
Gdzie ty?
Tu.
A tu.
Ty, czemu on jest zielony, ona jest żółta?
Kto?
No, niki mają, zobacz.
Lindsay. Ferran... Ferrano i Lindsay.
A to jest N P C, a to już nie jest N P C, bo Ferrano.
E, prze... A wiesz, że jak, jak przenikasz przez nich, nie? To fryzurę twoją przyjmują.
Idę do ołka, ja chcę Pokemona. Dawaj poka!
Ja też chcę.
Poka, poka.
Nie, czekaj, ja... No to czekam w kolejce.
<laughs> Nie możesz podejść?
<laughs> Mogę, ale chcę ściszyć muzykę.
Ej, to czekaj w kolejce, ty. Czekaj na swoją kolej, ty.
<laughs> Wali mnie taka zabawa.
Dobra, pomijam to gadanie. Czekaj, tu jest Pokeball.
Oh, that's right. I told you to come. Just wait. Uh, there are three Pokemon here. They are inside the...
What is this? What is this?
Actually, there are <laughs> coś tam. Nie chcę czytać.
Nie, ja nie chcę Pokemona Squirta.
Nie chcę ch ch Charmandera.
O Boże. Squirtle. Nie chcę. Ej, no dwójki nie mogę wziąć. Eee, better no for No czemu to jest takie kurde głośne?
Ja chcę Pikachu! Uuu, Pikachu! Hehe. Pepeczki.
Bulbasaur. Jak? Skąd? Skąd go masz ty?
Anuluj. Wszystkie przeleciałeś już? Tu u góry masz Pokebola teraz.
Tak.
Hihihihi.
Yes! Ja też chcę Pikachu. Tylko czemu to wygląda mi na e, nie Raichu, tylko tą pierwszą formę.
Piczu.
Jak?
Piczu.
Pichu, no. Please speak with me, there is...
O, musisz z nim pogadać, dostaniesz Pokédexa.
Dobra, ja przewinę wszystkie te jego dialogi, bo są strasznie długie.
Ja też. Czekam na zewnątrz. Z moim Pika Pikachu.
<clears throat> Hmm, I remember that mother...
E, do matki trzeba iść. Ty! Ej, on sam idzie. Nie! <laughs> Jak w horrorach.
<laughs>
Matka gada coś coś.
Szczerze, jak w tym Sonic Exe. Dobra, nie chce mi się czytać. Fakt, że fabułę pominę, ale lecimy z tym.
No takie gadanie jest bez przesadne trochę. A idę na górę, bo tam były pokebole, można je zebrać teraz?
Aha, mat matka serduszko pokazała, nie?
<gasps> Pięć potionów! A tu?
Co?
Pięć pokeboli! Bierej!
Five potions?
Hehe.
A.
Idziemy, stary!
Na prawym uchu usłyszałem tą piosenkę i tak, kurde, nie tego. Gdzie ty jesteś?
Na zewnątrz.
Znaczy?
No, na zewnątrz.
Ale ty poszedłeś tu...
Na dół. Ty, tu Eevee mogę złapać? Chodź tu.
A ile mamy Pokeboli właśnie, ty? W Herareju.
Nie widzisz mnie? E, Zbyszek. Szukaj, bojowa.
Hmm. A tu jesteś. Bo ja mam na zoomie i tak zbytnio nie widzę.
Dobra, nie gadaj tyle, ziomek. Co?
Co? Co?
Wziął mnie tepo, lol.
<laughs>
Bo tu Eevee była, kliknąłem na nią.
Właśnie, Eevee.
Ej, mam bitwę z tym gościem, o Eevee. Albo z Eevee po prostu.
Uh, what are you thinking, kiddo?
Spamuj, spamuj, bo potem jeszcze raz musisz z nim gadać. Figt.
E, tepło mnie.
Thundershock jebnij.
Gdzie? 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 Gdzie ten kurde? Z Jacksonem? Nie.
Ale mu pizgłem.
<clears throat> A z kim musisz porozmawiać?
<laughs> Z Jacksonem.
Jackson? No to kurde, tak myślałem.
I znowu mu pizgłem na dwa hity.
Szósty poziom Pikachu, yeah! Pokedolary dostałem, trzy.
Ale fajnie to wygląda, tylko strasznie to jest głośne.
No.
Eee, fight.
Dostałem trzy poke, y, pokedolary. I już nie ma Eevee. Eee. Ty.
Thundershock. U, ale mu wywaliłem.
Jak podchodzisz do Pokemona i spację klikasz, to do Pokédexa ci się zalicza.
Tak? Growl, growl, co to znaczyło, bo już nie pamiętam.
Yy, tak.
Aha, po prostu osłabiam.
To jest chyba krzyk, czy coś w tym stylu? Czy ryk?
Ale przynajmniej osłabiłem i od razu zabiłem.
Ja idę do góry, jak coś. Do krzaczków.
<clears throat> Pika, Pikachu do ludzi.
Krzaczki! Dajcie mi Pokemona. O, Pokemon. Pidgey. Na razie będzie Ficht. Thundershock, na niego będzie efektywny. No i o tym mówiłem, one shotcik piękny.
A gdzie ty jesteś?
No u góry poszedłem, do krzaczków. siedem pokedolarów. Więcej niż za tamtego gościa, nie? Zawiodłem się.
Ja dostałem zero. Ej, no nie gadaj. Znów się zacięło.
Ty to masz pecha.
No stary! Nie wiem, o co chodzi. Procesor normalnie działa, dysk normalnie chodzi.
Da się jakoś pomijać szybciej te, te, wiesz, napisy?
Chyba nie, ale mam nadzieję, że mnie zapisało w tym miejscu, gdzie byłem.
No na sto procent cię tam zapisało.
<clears throat>
Ludzie już wydają kasę na to, widzę. Nowa gra, już kasa na to wyszła, nie?
Serio?
No tak, no jeżdżą na Pokemonach, pewnie rower będzie za darmo.
Dobra, to ja mu- y, będę musiał zresetować grę.
Bo widzę, że tu jakiś gościu na rowerze zasuwa.
Więc widzimy się za chwilę. Dobra, już wróciliśmy po małym tym.
Fleszu.
E, tak. Gdzie ekspisz?
Po prawej, nie widać?
Aha, widzę cię, dobra. Na tym zoomie nie będę grał.
One shotcik piękny.
Bo... Tyk, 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 tyk.
Jak na Pidgeya trafisz, używasz elektro elektroszoku i koniec.
O, znalazłem Fareta. Dalej gra jest za głośno.
Poważnie znalazłeś?
<coughs> Co?
Poważnie znalazłeś?
Aha.
O, Ratatę, piąty poziom, może złapię. Raz mu brzdąknę w łeb.
Właśnie ty, mogę go złapać. Eee, Pokeball?
Ty, mój Pokémon sam użył jakiejś potki, ty. Pozwoliłem ci?
Jak to wyszedł? Ty cztery razy się obróciło? To czyli jeszcze muszę cię pobić, ty.
Rzucam Pokebola.
Trudno, może cię zabiję, może nie.
Jest! Mam Rattatę.
Kurde.
A i tak sobie przestawia się yy, początku, znaczy ten, pierwszego Pokemona tak się przesuwa.
E, jak się inwentory włącza?
Po lewej stronie wszystko masz.
No tak, ale ja chcę skrytować.
Backpack, Pokédex.
Potion na Pikachu.
P J piąty poziom, poważnie? Znaczy drugi poziom. Chcę piąty.
Kurde.
Znalazłem piąty Rattatę, to chcę też piąty P J'a. Zawsze w, w każdych Pokemonach zbierałem te Pokemony początkowe.
<coughs> P J? O, Rattata, piąty level.
No też, ja go złapałem. Miał największy, jaki znalazłem.
Ciekawe, ile mu wywalę z Thunder Attack. Nic? A nie, dopiero teraz.
Możesz tym ekranem przesuwać w ogóle.
O! A faktycznie. Ale wolę tego nie przesuwać.
Ale powiększać się chyba nie da. Nie.
Okej, to ja sobie Rattatę złapię. Cztery pokebole. Jeszcze gorzej niż w Go, nie? U mnie.
No bo dopiero zaczynamy, ty.
No wiem. Okej, mam Rattatę.
Który? To jak ja.
Yy, piąty level. Dobra, ściszyłem sobie jeszcze bardziej grę.
No znowu drugi poziom P J. Mam jeszcze tylko siedemnaście użyć skilla.
O kurde, o kurde.
Co?
E, mój Pikachu ma strasznie mało H P.
Mój ma poniżej połowy lekko.
Mam nadzieję, że P J mu, mu tak tyle nie walnie. Aha, P J na hita wziąłem. It's super effective.
No tak, no bo jest elektryczny, bije latający na głowę.
Heh.
To jest jakiś dymek, że ktoś śpi, ja chcę tam pójść.
Kurde, jak mnie ten katar normalnie wkurza, gdzie no?
No i znowu piąty poziom Rattaty, pewnie mi wywali.
Tu, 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 tu. Sentret znalazłem.
Co? Ten Presta?
Se... Aha, Sentreta. Quick attack.
Gdzie? Ja też chcę.
Quick. Mam nadzieję, że za dużo nie, nie uderzę. O kurde, połowę H P. Rose rośnie. Nie, nie chcę Pokemona ocenić, tylko chcę Pokebola rzucić.
No ja Rattatę tu znalazłem.
<clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery. Noż gówno. Rattata wytrzyma. Pokeball jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, i tak będzie cały czas.
P J.
A jak ten Sentret wygląda?
O kurde, za, za silny atak wziąłem.
Ej.
A nie! Critical hit.
O, gościu Gyaradosa już ma.
Nie mam już pokeboli.
No miałeś tylko pięć.
No jeden mi został niby.
A. Ja mam cztery jeszcze.
Jeden został, okej.
Mi tam za pierwszym złapało Rattata od razu.
Dwa, trzy, cztery, pięć, jest. To tutaj pięć razy musi się ten przechylać.
O, P P J piąty poziom.
Ale gunwo.
Bierę cię, kochany. Tylko czy ja go nie zabiję tym... Proszę, przeżyj. Przeżyj.
A ja zobaczę, jaki jest Sentret, bo jak ja widzę, to Rattata jest silna.
Nie! A co, zapałeś?
<coughs> Tak.
Jezu. Zabiłem P J-a piąty poziom.
Sentret kontra Sentret.
O, znowu żeś znalazł?
Hihihihihihi. Tak.
A ja tu P J-e mam.
<laughs> Widzę tak jak oryginalnie w Go. Tylko że drugi to level to jest, a ja mam czwarty. A co to robi? Foresight. Eee, nie wiem, co to zrobiło, ale...
Nie ma tak uderzyć Pikachu i zostać sparaliżowanym.
Aha. osiemnaście expa, piąty level, siedem dolarów. I wygram bitwę. Ech, stare dobre Pokemony, nie? Jak, z, jak za czasów Reda.
O!
A ta Eli coś powie?
Items. Pokeball.
<coughs> Berry?
Złapałem. Mam P J-a na piątym poziomie. Fuck yeah.
O, a ja wziąłem te yy, roślinki.
Od kogo?
Od, e, yy, na tej doniczce co są.
Rattata.
Select a Pokémon Headbutt. Headbutt. Co to znaczyło Headbutt? Headbutt. A nie wiem, zobaczymy Rattatę. That Pokémon does uh, not know Headbutt. Uh, no.
Ja już nie chcę tu Ratatat.
Wiesz co? Zobaczę sobie na Google tłumaczu.
No znowu Rattata.
<laughs>
Ale o co ci chodzi?
Headband. Co to jest?
Jak jeszcze raz?
Headband.
Headbump?
Band.
No bump.
Bat. Sorry, sorry, bat. Headbutt.
A weź napisz na czacie tutaj. Na pewno z go. <laughs>
No niby tłumacz nie łapie tego, nie? No cóż. Losowego wybiorę, zabiorę ta Rattatę. Jest. Select Pokémon that. A co niby Pikachu?
No pano, ja nadal te P J i Rattaty tu mam.
Nie, żaden nie zna. A, żeby coś tam wstrząsły, że ten atak głową czy coś. Jakoś to tak rozumiem.
A headbutt to nie jest uderzenie głową po prostu?
Chyba tak. I za, żaden z moich Pokemonów tego nie zna.
No raczej, że nie.
Aha, mojego Rattaty już nie tego, nie zrespię.
A co, martwy?
Tak.
A.
To swojego e, Sentrenta ile ma? siedemnaście na dwadzieścia. A, H P. Rattata ma zero. Zadowolenie Pikachu i tego jest duże, ale... A ten niebieski pasek to nie X?
No tak.
No to Rattata ma prawie cały, nie? A, a padł. G G.
U mnie P J też. Ty zobacz, ile tu ludu.
O kurde.
Ja wracam do matki.
Ja też, a gdzie ty jesteś? Gdzie ona jest?
Idę na dół.
Tu, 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 tu. No nie gadaj. <laughs>
A włączyłeś y, ten? V, y, ten, synchronizację pionową?
Pra- no tak chyba. A to może też być przez to.
No ja to włączyłem i mi normalnie działa.
Co nie wiem, zrąbanego kompa mam. O! <clears throat> Weszło.
Ja idę z powrotem na górę.
Eee, I znów do tego domku mogę iść.
A ja dalej szukam tego Pokemona.
A ja zobaczę w opcjach, czy coś mnie tutaj...
Jest! A to ten.
Limit F P S nie chcę.
Poważnie to jest ten Pokemon?
N P C times, time stops. Dialog speed jak najszybszy. Eee...
I to chyba wszystko. Dobra. Nie chcę limitu.
Facebookiem mi piszą.
Gdzie ty jesteś? A miałeś wyłączyć.
Wyłączyłem, ale powiadomienia wyskakują.
Aha. Gdzie ja jestem? <coughs>
Proszę nie padnie od samego takla.
O.
Dziękuję.
P J.
Pokeball.
Tylko sobie zmienię Pokemona na jakiegoś
No i złapałem, dziękuję, dobranoc. Gitara siema.
Pikachu. Zmieniam na Rattatę. I teraz będzie.
Gitara siema, proszę bardzo. To mi się podoba.
Tak. Tackle. Zobaczcie, jak mi tackle pójdzie. O kurde. Rattata nie padnij. Co? Miss? Missa, tak? To trochę weszło. Ale mi więcej. Tail Whip.
Pizgnij mu raz, a porządnie Pikachu, niech się nauczy.
Okej. Aha, i znowu Rattata poszedł spać, nie?
Aha, sparaliżowany jesteś, leszczu.
Eee, to tak.
Peace.
To niech będzie on.
I beautiful. I Sentret ma trzeci u mnie już.
A zapomniałem, nie mam Pokeboli.
<laughs>
Tak to bym wyleczył tego Rattatę, nie?
A, bierzemy P J-a jako pierwszego Pokemona.
No i znowu z Rattatą muszę iść do, do tego, do mamusi. Wiesz co, ja bym poszedł sobie wyżej, nie?
No ja idę. Tylko ona coś może mieć. A to mogę zebrać? O! O to chodzi.
No tak. Te w doniczce możesz zebrać. E, fajnie, Rattata za mną chodzi.
Rajczu, chodź tu. Chcę mieć cię w Pokédexie.
A jak to będzie wyglądało, jak ja to tak wezmę?
Mam Rajczu w Pokédexie, o to chodziło.
A ja mam chomika ze sobą. <laughs>
A ja ptaszka. Zobacz. Ćwir, ćwir, skurwysynu.
Ale ty, faktycznie wygląda jak chomik.
A teraz zmieńmy sobie na Pikachu. Widziałeś? Ćwir, ćwir, skurwysynu. A teraz szczur i chuj.
Ej, kurde.
Nie no, Pikachu idzie na pierwszy ogień.
Właśnie, Pikachu muszę teraz podekspić. Ja to chcę tak porówno expić wszystkie te moje Pokemony, nie?
Ja nie za bardzo. Później będzie łatwo je expić, bo rzucasz pierwszego Pokemona, nie?
No.
Potem zamieniasz tego słabszego Pokemona na większego i expisz w ten sposób.
A, dobija...
No. Dobra, idę.
A potem jak wyjdzie na odpowiednim poziomie, to... Tu jest jakiś gość, jaki chodzi.
Tylko...
Nie mogę z nim gadać.
Ty!
Mogę.
Tu jest ten. Yy, Aza, nie Azazel. Co jest? Przeskoczyłem. Chyba.
Mam challenge. Złapię wszystkie Pokemony, jakie tylko znajdę.
E, kurde.
Wiesz? A ty jakiego robisz challenge'a?
Co? A gdzie tu masz challenge?
Nie, się pytam po prostu, bo ja sobie robię challenge, że będę łapał każdego Pokemona, którego pierwszy raz zobaczę.
A ja nie mam Pokeboli, to więc nawet tego jakbym chciał.
Ja mam jednego. O, złapałem akurat. Patrz, jak rzuc- rzucasz Pokebola po lewej, ci się od razu pojawi, znaczy, że złapałeś.
<laughs> Aha.
Ktoś Rapidasza ma? Albo Ponytę, nie wiem.
<clears throat> Ponyta, to bardziej mi to na Ponytę wygląda.
Nidorana ktoś ma.
A ja idę na górę.
A ja jeszcze nie.
I tam się pożegnamy. I tam się pożegnamy.
To czekaj, to wyjebię temu P J-owi.
Ale fajne oczy mam. Mimo iż zielone, to coś do tego blondu pasują.
Co ty masz na zębach, ty?
Co? Kto?
U nie masz jakieś dziwne coś, jakby nie wiem, kamień na zębach masz? Przesuń się.
Co? <laughs> Jaki kamień ty?
Przesuń się w lewo. A nie, to twój chomik. Ogon miał, miałeś na ryju jego.
<laughs>
O, tu jest Pizzy. A nie, Pidgeotto.
Ja tak się, ja tak się zastanawiam.
I mam go na liście już.
Gdzie to?
A tu jest Beedrill, też chcę go na liście. Chodź tu. No to dobra, to kończymy se tu na schodkach. O, przy schodkach ładnie. Nie wchodź na schodki, bo cię tepnie.
Czekaj. Wiem. To więc... Na razie.
Elo, elo.
Pa, cześć.
O, dwa chomiki.
I lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i subskrybujcie kanał mojego przyjaciela Kobrę, pseudonim Bojow.
O, jest, weź z tym pseudonimem ty.
<laughs>
Będę ci mówił Analski Zbyszek zaraz.
Możesz. Na razie.
To cześć Zbyszek.
Na razie.
Pokemon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokemon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój.